Ryszarda mogę? Na Ryszarda to jestem zły, szczerze teraz. Nie chcę nic mi się z nim robić. Nie może być taki agresywny. Z Ryszardem się czuję jak z Twitch chatem. On mi może coś zro- wszystko zrobić, a ja mu nic nie mogę zrobić. <laughs> Bo jest jednym bezbronnym kotkiem. Ale on mnie atakuje tak, że już przesadza. Pogryzł mnie i pazurami nie pozahaczał mi wargę rozciął saku. Jak siedziałem w nocy przy kompie. Wbił mi zęby w nogę, w rękę. Tu jest permadeath w tej grze? Ja pierdolę, to nigdy tego nie przejdę. To ja chcę to, Norwood Hitchhike, to chyba to. Episodic Psychological... Ty, a to nie jest czasem to, co kiedyś graliśmy? To nie jest czasem to? Kurwa, to to jest super, to jest jeden z lepszych horrorów, jakie grałem. Jest bardzo krótkie to, ale jest zajebiste. No. Tylko bez korku.
Ciekawostka na dziś, wydry podczas snu trzymają się nawzajem za łapki, żeby nie odpłynąć od siebie.
Czekaj, bo gramy! Urocze. Czyli dłuższą trasę wzięliśmy, ale nie ma ruchu. Aiden Williams do mnie pisze? Musisz zrobić... A, drive safe. Ho... Tata pisze, żebym bezpiecznie jechał. Oj, wjebałem się w ten, w drzewo.
But I'm hoping you fails and the tip sales for you.
Tatuś wiadomość wysłał. Stój!
And I'm sorry for the shit that I did. I ain't perfect. I hope shit works, but I spent too much time crying lonely and itching with my phone.
Gdzie jestem aktualnie?
You you didn't further.
sześć godzin od miasta.
You wish that I father your next child, and maybe it's me and I'm sorry.
Got stuck in a jam. Trzeba zatankować.
Fly away, fly away, think
Jak już byłem w połowie trasy, to zrozumiałem, że trzeba furkę zatankować. No trzeba, to na stację będzie zjazd. Jezus.
my vision away, but that's okay.
Co pisze?
I'm just feeling like I'm different today.
It's gonna be late when you reach back. Hope you're feeling alright.
Oh hey, I just hope you stop the vision today.
Ta, jest gituwa. Holly, czyli się nazywam Holly, czy jestem kobietą, ta?
Hey, I'm just feeling like I'm different today.
Chyba ta.
Yeah, yeah, vivid in my artwork, but the colors fading away and I'm feeling stubborn and feeling like my recollection nearly nothing.
Spojrzał w dół? No chciałem zerknąć se. Witam. Can I get ten dollars pump on dwójce? Ta, na dwójkę dziesięć dolarków poproszę. Czy zmierzasz na most samemu? Tak, dlaczego? Niezbyt dużo ludzi jedzie tam samemu o tej porze roku. Bądź ostrożny. Co masz na myśli? Od wieku ludzie, którzy tam pójdą, zostają zaginieni.
A jak ktoś pójdzie poszukać tych, co zaginęli, też nie wraca. A lokalsi mówią, że potwory wieszają tam ludzi. A pierdoli głupoty. Czy mogę skorzystać z toalety? Nie jest wyczyszczona. No i cóż z tego. No wkręca, wkręca kit jakiś. O, mogę kolkę kupić. Nie wiem, ile mam kaski. Może kupię. Nie wiem. Ale zapieprzam. Dobra, zalał mi paliwa. I jeszcze jedna rzecz. Jeżeli zauważysz kobietę w białym albo niebieskim gown, nie wiem, suknia, płaszcz, która będzie chciała podwózki, nie zatrzymuj się. Tylko naciśnij na gaz tak szybko, jak potrafisz. Jezus Maryjko, aż mi ciarki przeszły. Kim ona jest? A ludzie mówią, że jest to osoba, która zginęła w wypadku samochodowym. Szuka jakiejś zemsty. Pragnie krwi. Jasny gwint. Mamusia pisze. Czy możesz coś dla Milo kupić? Jakiś sklep? Jedzenie dla pieska. Nie wiem, a jest tu jedzenie dla psa na stacji? Czy jakieś sklepy są? Dobra, tam nie będzie jedzenia dla psa. Koniec. Było? Gdzie było? Nie, to wy macie to jak z ukrytymi achievementami wkręcacie. Jakieś piętnaście ukrytych achievementów, żaden z nich nie potwierdził się. Czyli autostopowiczów nie pick-upować. I'm not sure why, but at first... Ty fakt, no. Czyli jak jechałem pierwsza z tą stronę, to nie potrzebowałem dolewki. Czekaj, I should have stopped by the gas station. Czy jak nie zatankowałem, kurwa? Przecież... Myślałem, że on mi zalał werwy zadyszkę, a to chuj. Sam muszę to zrobić. No, można ruszać. A, mama chce, żebym kupił dla pieska jedzonko, czyli jednak w tej kolejności to działa. O to, a to to nie jest to czasem? Pa. Tu mi sprzedaj to. pięć dolarów, spoko. Chyba do bagaja.
At the same time, I always try hardest
Being on the road you do realize a thing. Monsters truly exist. A, pierdolisz takie właśnie. W zasięgu jesteśmy w polach, nic dziwnego. Kurwa, co jest w lusterku? Znowu. Us- To zalane pewnie.
Króliczka prawie potrąciłem. Bardzo dziwna rzecz odnośnie tej nocy. Droga jest zablokowana. Drzewo upadło. No więc to przeniesiemy to. Nikt nie sra w krzakach, co ty znowu za głupoty gadasz? Nie! Dobra, spierniczam do auta, bo tu... O kurwica. No jest to troszkę przerażające. Ktoś chyba faktycznie coś srał. Nie siedzi tu nikt, nie? Nie. No. Oj tak. Auto nie chce zapalić. O, auto nadjeżdża. Koks. Pomocy, pomocy. Ej, kurwa! No co ty robisz? Zignorował mnie i chciał mnie pojebnąć.
Tony Komaru sra w krzakach Pogu.
Nie wiem, co bym w takiej sytuacji zrobił chyba. Bym... Nie wiem, pod autem bym spał, żeby mnie nikt nie zauważył chyba. Chociaż nie, ludzie nie są tacy okrutni, ktoś by mi pomógł, tylko musiałby mnie widzieć i byś zatrzymał, tak jak on. O! Proszę. Jest nadzieja w ludzkości. Ty nie jesteś ze stacji? Witam. Thank you so much for stopping. Didn't think anyone would stop for me here. Jesteś dziewczyną ze stacji benzynowej. No tak, dziękuję, że zatrzymałeś się. Co próbujesz tu zrobić? Auto mi się popsuło. Nie mogę wezwać pomocy, nie ma zasięgu. Czy możesz mnie podwieźć? Wskakuj. Thanks so much. Could you wait till I get my stuff? Hurry up, just throw it in the bag. I... No, dobra, to musimy zapakować rzeczy do bagaja. Co ją się gapisz? No wszystko już chyba. Can you help me get my stuff? A jakbym po to poprosił i sam jebnął mu auto? Nie no, chyba się tak nie robi, ale... Jakby tam poszedł? Czekajcie, zobaczmy. It's not safe to get out here. O, o. Dobra, I'm done. I'm done. Finally now hop in, be quick. Nie strasz mnie.
Masz wielkie szczęście, że akurat tędy przejeżdżałem. Muszę powiedzieć, że jesteś bardzo odważną kobietą. Czy masz pojęcie, co się stało z twoim autem? Um, możliwe, że... Nie wiem, jest to stare auto. To wszystko? Tak mi się wydaje. Ty! Kurwa! Nie podobają mi się twoje pytania. Jakoś tak niby normalne, ale coś tu... To jest dwie godziny później. Po małej rozmowie podrzucił mnie, a raczej zostawił mnie w motelu. Ten chłop. Zaoferowali jakiś asystent, że mogliby mi z furką pomóc. Ym, ile kosztuje pokój? czterdzieści za singla. Spoko. Pokój numer dziewięć, dokładnie tutaj. Talk about the car. dziewięćdziesiąt dolarów i Tommy zajmie się twoim wozem tego ranka. Zapłać, bo nie mam tu ograniczonej kaski. Zapłaćmy za ten wóz. Dobrze, dam znać Tomiemu. I ostatnia rzecz. Nie budź innych gości. Mogą na to niezbyt dobrze zareagować. <laughs> Dziękuję, Phineas. W ogóle w takie rude... Jezus Maryjko. Niezbyt przystępnie wyszła na tym zdjęciu. Jak żywy trup tu wyszła. Kurwica! Nie ma zasięgu. Piszę o tym, ale nie dostarczono. Dziewiątka, dziesiątka, dobra. Ładujemy się. Cieplutk... No nie, no ta dziełucha. Zapach starszości tu chyba panuje z tego, co widzę i czuję. Bajucha.
Superman! Empowered with X-ray vision, possessing
On miał lasery w oczach, nie?
Superman.
Spokojnie. Dobra, chyba wyjebimy ten telewizor, starczy. Trzeba iść spać. Kurwa no! A mnie brzuch zabolał, Boże święty. Chryste. Jeszcze tu stoi dalej, to nie był jumpscare. Po prostu był ziomek, co tu stoi. <laughs> Pojebane. Co tu robisz? Przestraszyłeś mnie, kurwa. He, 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 he. Będę musiał cię poprosić, żebyś wyszła z pokoju podczas jak będę go czyścił. Pojebany jesteś, Tommy. Dobra, to po rzeczy się przejdę.
Ja się zlękłem, aż mnie brzuch zabolał. No. Jeszcze jeden ród. A to co to? Jakieś klatuchy. A, to na walizki. Ty. To nie jest na bagaże? Dobrej nocy. Boże święty. O nie. Jeszcze lustro, na szczęście nie ma odbicia w nim. No to co? Chyba kima. Wannę koksą. Jeszcze jakąś solą. To sąsiad chyba. Potrzebuję kubka gorącej kawy? Ty, ty masz iść spać, a nie... Ale kubek gorącej kawy, ja tu nie mam za bardzo kuchni. Tu nie mam kuchni. Kawa to to muszę w recepcji chyba. Halo, kawuchy potrzebuję. Pokój numer dziewięć? Czekaj, co? Ja tu po kawkę przyszedłem. O, jest automat, proszę. Premium... Premium espresso, cappuccino, French vanilla, espresso. Oj, ta kawucha chyba dziwna była. Naszprycowana jakimś syfem. Żon? No i pewnie Tommy będzie w łóżku czekał na mnie i mówi, że nie miał gdzie pójść, jak chciał się drzemnąć. Dawaj do łóżka. Po X-Gamerze tak masz? To nie pij tego, bo ci się coś stanie. Nie. Grę mi wyjebało. <sighs> Gra skraszowała. O kurde. Proszę, jaki profesjonalizm.
Dobra. No chuj, trudno. Mogło być gorzej, tak powiem. Puh! Ja pierdolę. Znowu. A mimo, że wiedziałem to. Ty no. Telefon miał nie działać. Nie no. Ta szafa zajebana. A. S M S od taty? Nie, no kurwica, no. Pomiędzy młotem a kowadłem. Dobra, halo? Who is it? Joe from front desk, open the door. Nie, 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 nie. O cię kurwa. Ty, kto to jest? Czy Joe, czy Joe tak wyglądał? To on? Open the door. Słucham. To... Czy nie mówiłem ci dokładnie, żebyś nie budziła nikogo? Mam skargi? Czy ty to te głupie dźwięki wszystkie wydajesz z siebie? Cokolwiek to jest? Przestań. Jeszcze dlatego twoje oczy są całe czerwone? Ktoś mi otruł. Piłem kaw-, piłam kawę z coffee machina. Sobie ze mnie jaja robisz? Nie mamy tu maszyny do kawy. Jest dokładnie tam. Myślę, że jestem spity. Nie jestem spity. Chodź, Joe, ja ci pokażę. Tu masz maszynę. Drzwi zamknij. Tu stała.
Powinny być leki w pokoju i dadzą ci ulgę. Nie wiem, wszyscy myślą, że oszalałem. Dawaj taps. Requires water. Water, water, water. No nie no. A nie mogę iść do automatu zamiast do toalety? Z kibla mam pić? Czemu to jest otwarte, co? Przecież to zamknąłem. Chyba sobie żartujesz, ty. Nie no, chować się trzeba. Chyba do szafy trzeba.
Hello? Hello?
Ja pierdolę, co jest z dźwiękiem? Kto to? Please open the door, I need help. Czego chcesz? I need your help, please open the door. I know you are in there. Ale pojebany motel. Spieprzaj, nie otworzę ci drzwi. Please, po prostu potrzebuję z tobą porozmawiać, przysięgam, nie jestem gliną. Proszę odejść albo zadzwonię po policję. Oj! Spierdalaj!
Pepega.
Wykrzyknik pajacyk.
Dobra, muka została zasadzona na łeb. Do tego dnia uważam, że to było bardzo dziwne.
Weebs out.
Menedżer nie wezwał policji ze względu na to, że reputacja motelu mogłaby ucierpieć ze względu na tą sytuację.
Dwa bułki.
To mi naprawił moje auto. Nigdy w życiu więcej nie wybiorę się na długą podróż. Wolę samoloty. Zajebiste te gry są. To tyle? No czterdzieści minut, ale te gry są koksem, naprawdę. Jedne z lepszych creepy gier, jakie istnieją.